Hej widzowie, witajcie w 13. odcinku z naszego maratonu z Angry Birds Rush. Bardzo was przepraszam, że znowu była przerwa w maratonie, a jak zwykle było to spowodowane problemami z moim komputerem. Ale jak widzicie, udało mi się naprawić, więc odcinki znowu wracają. Niestety pod poprzednim odcinkiem nie udało wam się dobić 5 łapek w górę, ale z powodu moich problemów z komputerem i tak będą dwie ciekawostki. Ale pamiętajcie, jeśli chcecie, żeby w następnym odcinku były dwie ciekawostki zamiast jednej, to dobijcie 5 łapek w górę. Ale dobra, skupmy się na rozgrywce. Dajesz czek, trampolina. Ojej, no i ten błąd. Znowu nie mogę wystrzelić ptaka, kurczę. Dobra, tylko zrobię cięcie i lecimy dalej z odcinkiem. Dobra, jesteśmy z powrotem. Jak widzicie, teraz czerwony będzie lecieć. No, i oby nie było więcej błędów. Dajesz czerwony. A, jeśli nie oglądaliście wczorajszego odcinka, to jeżeli dobijemy 200 subskrypcji przed grudniem, to założę serwer Discord dla was, na którym będziecie się mogli zapytać mnie o tematy związane na przykład z Angry Birds lub innymi grami, a także na przykład z YouTube'em. Oraz będziecie mogli na przykład proponować pomysły na odcinki, czy też dawać wasze teorie, z których na pewno zrobię odcinki. Oczywiście będą tam też jakieś konkursy i różne takie rzeczy, ale więcej się dowiecie dopiero jak pojawi się zwiastun tego serwera Discord na naszym kanale, ale to dopiero jak dobijecie 200 subskrypcji przed grudniem. A z powodu, iż mamy październik, to radziłbym wam się pośpieszyć. Ale dobrze, skupmy się ponownie na grze. No, jak widzicie, budynek pięknie został rozwalony. To teraz lecimy dalej. Dajesz bomba, lecisz. No, za daleko nie poleciał. Dobra, dajesz czek.
You just smashed your high score to pieces.
O, walniliśmy w górę złota, skrzynia, trampolina. O, kolejna tarcza. O, no i kolejna trampolina. A, myślałem, że będą dwie naraz. Kurczę, minęliśmy trampolinę.
That was absolutely
Dajesz bomba, lecisz. O, i papryczka. No. A, zapomniałem powiedzieć. Nagrywam to już po pierwszej aktualizacji. Tak mi się teraz przypomniało dopiero, że miałem to na początku odcinka powiedzieć. Przepraszam was bardzo za to. No, idealna trampolina. O, idealnie. I co będzie w skrzyni? Pieniądze. Przyjmiemy z miłą chęcią. No. Lecisz tak.
Oh yeah! You totally crushed your own high score.
O, basen. Pięknie. Cudownie. Wspaniale. O, nawet nie wpadliśmy do niego ani razu. I lecimy dalej, ale fajnie. I co będzie? Atak na innego gracza.
No tam świnie spadły z tego banku. Lecisz tak. I po wieży. Tam świnia w powietrzu zginęła, co jest? Niby aktualizacja poprawia wiele błędów, ale jak widać chyba przynosi ich jeszcze więcej. Ej, dobra. Leć bomba. O, i jackpot. Ale fajnie. Pieniądze. Co jest? Coś nie mogę przesunąć. No dobra. No dobra, coś zawsze przynajmniej. O, działa znowu. Dobra, to ulepszymy tylko jeden budynek i zaraz wracam. Także zaraz widzimy się znowu po cięciu. Dobra, jesteśmy po cięciu. Jak widzicie, został nam tylko jeden budynek do ulepszenia, co oznacza, że w tym odcinku skończy się maraton. Także w końcu wyczekiwany odcinek. Myślałem, że będzie 14, a jednak 13. Ale dobra. Lecisz, kolejna trampolina. Tarcza. Papryczka. Po świni. A nie, nie trafisz w świnię, tylko tego. Lecisz. Pięknie. Wspaniale. I co będzie w skrzyni? O, right. Dobra, może być. To co? Niebiescy na zakończenie tego maratonu w końcu? Jest. Jeszcze dwóch. Dobra, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Jest! Idealnie! W ogóle jak znowu L-shape, tylko teraz tak od góry do dołu, tam odwrotnie. Co jest? Dobra. Dobra, zawsze coś. Jeżeli dobrze pamiętam, to potrzebujemy jeszcze około 5,5 miliona, żeby ulepszyć ostatni budynek. A więc dobra, lecisz bomba. O, tarcza, trampolina. Kolejna tarcza. Idealnie, przepięknie, świetnie. Kolejna trampolina. Po budyneczku. Oj, no i trudno, walnęliśmy w bramkę. Cóż, lecisz tak.
Someone attacked your tent while you were out of school.
Po budynku. Kolejna trampolina. O, papryczka, jeszcze jednej nam brakuje. Lecisz. A, dobra, tak jeszcze chciałem powiedzieć, bo zauważyłem w tym update'cie, że ani razu nie trafiliśmy jeszcze żadnej z dziewczyn. No i przenieśli je do drzewka ulepszeń, więc teraz trzeba ulepszać obozy, żeby móc odblokowywać nowe ptaszki. Które tak naprawdę nie są nowe, bo wcześniej dało się nim grać. No i teoretycznie powinniśmy mieć Stellę, bo już mamy jedno z tych ulepszeń, ale no coś się widocznie popsuło. Mam nadzieję, że to poprawią albo w następnym update'cie, albo samo się naprawi. Ale dobra, odbierzmy energię. Jak widzicie, nawet tekstura energii została zmieniona na takie buteleczki. Włączyłem mnożnik razy 3 i lecisz czerwony.
No. Pięknie skrzynia. Kolejna. Cudowna. Przepięknie. No i po świnkach. Właśnie, nowe te zostały dodane. Świnie na balonach. Jak widzieliście jeszcze wcześniej w odcinku pojawił się ten taki wielki głaz złota, co daje dużo pieniędzy. Oczywiście jeszcze nie dodano tej funkcji na dole czatu, czy co to jest. No, jak w ustawieniach widzę, nic się nie zmieniło. No i co jeszcze? Sprawdzę tylko. A nie, 6,8 miliona na to potrzeba. Potrzebujemy tylko 5 i 5 milionów 200, no. A, no i co jeszcze zostało tak zmienione? To jak zmieniasz sobie awatar. Teraz wam pokazuję po prawej. Także dobra, myślę, że czas na pierwszą ciekawostkę tego odcinka. W jednym z poprzednich odcinków mówiłem wam o ekskluzywnym power-upie na iOS-y, a w tym odcinku powiem wam o ekskluzywnym jajku i kilku poziomach na Angry Birds Seasons dla Androida. W epizodzie Winter Wonderham 5 grudnia 2012 roku pojawiło się specjalne niebieskie jajko Intel. Po kliknięciu w nie pokazywały nam się 4 poziomy, które mogliśmy zagrać. Były one powiązane z promocją Intela. Żeby odblokować to jajko, praktycznie nic nie trzeba robić. Ale niestety zostało usunięte w jednej z aktualizacji gry w grudniu 2016 roku. Ale spokojnie, jeżeli pobierzecie jedną ze starszych wersji gry, np. z 2014, to to jajko powinniście mieć tam cały czas. Ale dobrze, przechodząc do drugiej i ostatniej ciekawostki tego odcinka, która też będzie na temat ekskluzywnego poziomu dla wersji androidowych, a dokładniej dla Samsungów. Było to złote jajko asteroida numer 5. Wcześniej miało numer 6, później dopiero zmieniono na numer 5 oraz miało tło z Piggy Bank zamiast z złotych jaj asteroid. Niektórzy nazywają też ten poziom złote jajko asteroida S, ponieważ jest ekskluzywnie dostępny tylko na Samsungi. No chyba że macie zedytowaną wersję, to wtedy na każdym telefonie. Mało tego, z tej współpracy gracze Samsunga, którzy grali w Angry Birds Space na Samsungu Galaxy Note i Galaxy S2, mogli w marcu 2012 roku zagrać przedpremierowo oraz dostawali darmowy dostęp do 30 poziomów Danger Zone, gdzie na innych telefonach oraz inni użytkownicy musieli już kupić. Dobrze, ale to wszystkie ciekawostki na ten odcinek. Skupmy się teraz na rozgrywce i zbierzmy jak najwięcej pieniędzy, by w końcu ukończyć obóz piąty i zakończyć w końcu ten maraton. W ogóle znowu teren tuż za skrzynkami się zespawnował. Co za fart. A, w ogóle jeszcze zapomniałem powiedzieć, że w tym update'cie, jak widzicie w tle, tutaj w Paryżu, został zmieniony... O, jak czerwony się odbił od powietrza, co jest? Ale wracając, została zmieniona w tle ta wieża Eiffla, że ma teraz taki efekt jakby latarni morskiej. Ale dobra, teraz Chuck nam sporo pozbiera. Piękna trampolina.
Papryczka. O, dwie jego bramki naraz walnęliśmy, ale nie poleciał niestety. Trzeba było jedną wybrać, kurczę. Lecisz, bomba. O, pełno pieniędzy. No, daleko nie poleciał, ale pełno zebrał. Teraz ty czerwony. Dobra, dwa na raz. Ej, dobra, przynajmniej bramkę nie walnęliśmy. Lecisz tak.
Straight to the moon! I should sign up for
Teraz walnęliśmy akurat.
Yes.
Ale wiecie co, mi się bardzo podoba ten nowy wygląd jakby tych papryczek, jak się zbiera je. Bo poprzednio to był taki beznadziejny, a teraz taki płomień dodali jakby do tego paska, fajnie jest. O, kolejna trampolina. Teraz świnie z balonami. O, dobra, jedno z dwóch, ale przynajmniej coś. O, kolejna trampolina. Dużo zbierze teraz ten czek. O, kolejna. Cudownie. Wspaniale. I co będzie? O, energia. Przyda nam się bardzo. Dobra. Lecisz tak ponownie. Kolejna trampolina. Po budynku. O, dwa na raz. O, nie trafiliśmy.
Not again.
Dobra. Teraz ty, bomba, lecisz.
Someone attacked your camp while you were out exploring.
Kolejna trampolina. O, cudownie. O, jeszcze jedna papryczka i będziemy mogli aktywować naszą moc. Cudownie. Dobra, lecisz tak. Idealnie w trampolinę. I co będzie w skrzyni? Alright, dobra. Teraz trzech niebieskich. Jeden. Jezu, to jajko. Kurde. Ja.
Good raid.
Ach, trzech pod rząd było, wystarczyło z góry na dół. No trudno. Mówi się trudno i leci się dalej. O, trampolina, ale byliśmy blisko, żeby bramkę walnąć. Dobra. Kurczę. O, zniszczyło się to pudełko chociaż tym razem. A fajnie. Lecisz, bomba. Dajesz. No za dużo nie zebrał, ale jesteśmy coraz bliżej.
That one was absolutely
Jeszcze jeden raz. O, jackpot. No, to teraz już na bank będzie nas stać na ulepszenie naszego obozu. Dobrze. Teraz lecimy ulepszyć. No i cudownie.
awesome.
Kolejne ulepszenie odblokowane, czyli główny event. No, a ja wam dziękuję za oglądanie tego maratonu.
New camp unlocked.
Pamiętajcie, aby zasubskrybować nasz kanał, żeby was nie ominęły kolejne maratony oraz odcinki oraz o zostawieniu łapki w górę.
But this is only a prototype, so let's just imagine it and
Przepraszam was za te problemy z przerwami, ale mój komputer ostatnio coś się psuje. No dobrze, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnych. Mówił Shade.